Na co masz ochotę, kochanie? Zróbcie dla mnie tort. Nie ma sprawy. Przygotowanie tortu nie sprawi problemu takiej profesjonalistce jak ja. Bierzemy okrągłą foremkę i wycinamy środek. Otrzymujemy trzy warstwy, z których każda powinna być dobrze pokryta pysznym kremem. Pierwsza warstwa gotowa, można zabierać się za drugą. A teraz za trzecią. Mamma mia, to jest piękne! Rozprowadzam krem. Wyrównuję. Pozostało tylko dodać miód. Ej, babciu, daj mi ten miód. Nie ma mowy, potrzebuję go bardziej niż ty. Pierwsza po niego sięgnęłam. Nie chcesz mi ustąpić? No to łap mój popisowy chwyt. Aj! Zabierzcie to ode mnie! Uprzedzałam. Gdzie tam moja szczęka? Będę jej jeszcze potrzebować. No, wszystko na miejscu. Dobrze, bierzemy się do roboty. Wlewam miód do środka ciasta. Wspaniale. Teraz biorę krem i zaczynam dekorować nim mój wspaniały torcik. Użyję też galaretek do dekoracji. Myślę, że mojej wnuczce się spodobają. Ona naprawdę lubi słodycze. I to ma być pyszne? Lepiej wziąć hubę bubę. Kurczę, nie mogę otworzyć słoika. Spróbuję zębami. No dalej. Nie mam wyjścia. Mam tu piłę. Do ataku! Czekaj, kochanie, zaraz ci pomogę. Widzisz? Gotowe. Dzięki, babciu, jesteś niesamowita. Guma smakuje o wiele lepiej niż miód. I w dodatku jest truskawkowa. Nie ma opcji, nie powstrzymam się. Jeszcze i balona zrobię. Super! Dekoracja też będzie wykonana z gumy do żucia. Rozwijam tasiemkę i przyklejam. O tak. Przepięknie. Podpatrzyłam to u mamy. Na wierzchu przykleję logo. No i oto mój tort w kształcie gumy gotowy. Masz rację, zamiast miodu lepiej użyć czegoś innego. Wybrałam syrop Skittles. Wiem, że wszystkie dzieci go uwielbiają, co oznacza, że na pewno wygram. A z cukierków zrobię kolorową dekorację i ozdobię nią tort dookoła. No i jak wam się podoba moja etykieta? Jest jadalna. Wszystko gotowe, smacznego. Jupi! Ile smakołyków! Jestem taka głodna! Ech, tu jest napisane Skittles. Wow! Co za niesamowite nadzienie! To jest super! Palce lizać!
Rewelka! A ten tort wygląda jak od babci. Poznaję po galaretkach. Ciekawe nadzienie. Czy to miód? Fajnie. Smakuje mi. Spróbuję też galaretki. Niezła. Pora spróbować trzeciego ciasta. O jacie! Wygląda jak huba buba. W środku jest guma. Odlot! Spójrzcie, będzie balon. Fajnie, co? To nie tylko pyszne, ale i zabawne. Siostra wygrywa. Hurra! Dziękuję! Świetna robota, gratulacje. Co dalej? Czekamy na nowe zadanie. Przygotujcie mi domek z pierniczka. Co? Domek z piernika? Ale jak? Och, uwielbiam je robić. To zadanie dla mnie. Trafiłaś pod właściwy adres. Mam do tego odpowiednie narzędzie. To najostrzejszy nóż na świecie. Wycina wszystkie potrzebne kształty w mgnieniu oka. Wytnę nim wszyściutkie elementy mojego domku. A teraz układam je na blaszce i do piekarnika, żeby się upiekły. Co tam masz, babciu? Och, ledwo doniosłam! Wybrałam najświeższe warzywa dla mojej wnuczki. Sama je wyhodowałam. Słodycze nie są zdrowe. O wiele lepiej będzie zbudować dom z warzyw. Biorę ser twarogowy i specjalną łyżką wyłożę go na talerz. A teraz rozsmaruję. Świetnie. Można teraz rozłożyć marchewkę i ogórka. Sklejam wszystkie części serkiem twarogowym, żeby konstrukcja była trwała. Nie zapomniałam też o brokułach. No idealnie. Po co zawracać sobie głowę, skoro można użyć ciastek? Nie trzeba nic kroić ani piec. Wystarczy zanurzyć je w nutelli i skleić. Super! Został tylko dach. Trzyma się? Jestem genialna! Udekoruję domek pianką. Juhu! Wygląda słodko. Prawie zapomniałam ją podsmażyć. Ale moc! Muszę być ostrożna. O nie! Co ja narobiłam? Mój dom się pali! To okropne! Nie mogę do tego dopuścić. Wóz strażacki już jedzie. A w nim bita śmietana. Do dzieła. To jakiś koszmar! Nie wiem, co robić. Ojej, czy to bita śmietana? Mam nadzieję, że pomoże.
Uff, pożar ugaszony. Dzięki, szefowo. O mój Boże! Szefowa kuchni zawsze ma wszystko pod kontrolą. Czas postawić mój domek z piernika na podstawce i udekorować go kremem. Tylko spójrzcie, jak cudownie wygląda. Nie może zabraknąć cukierków i lizaków. Brawo, bravissimo! A oto i komin. Och, czujecie ten magiczny nastrój. Jesteśmy gotowe, próbuj. Ale bomba! Wow, co to takiego? Wygląda na to, że jedyną rzeczą, która ocalała w tej katastrofie, jest miś. Zjem go. Nie, jakoś się nie nadaje. Babcia zrobiła domek z warzyw? Jest lepszy niż ten spalony siostry i ładnie pachnie, ale smakuje obrzydliwie. A ten domek z piernika jest dokładnie taki, jak narysowałam. A nawet jeszcze lepszy. Ile to cukierków? Zacznę od drzwi. O rety, jakie pyszne! Wezmę jeszcze lizaka. Mm. Szefowa kuchni wygrywa. To totalny odlot. Słyszałyście? Wygrałam! Hurra! No co tam, kochanie? Czego sobie życzysz tym razem? Chwileczkę. Skończone. Chcę burgera. Burger? Łatwizna. Znowu fast food? To nie jest zdrowe. Super, to zadanie dla mnie. Mam tu pudełko świetnych pączków właśnie na taką okazję. Można ich użyć zamiast bułek i nie trzeba nic szykować. Wystarczy przekroić je na pół i włożyć do środka tabliczkę czekolady. No i proszę. Jakoś dziwnie odstaje. Nie szkodzi, zaraz to wyrównam. No, teraz idealnie. Na wierzch kwaśne żelki i syrop czekoladowy. Mmm, lubię takie gotowanie. Och, to istna bomba kaloryczna. Moje burgery będą najlepsze. Wezmę kolorowe bułeczki i rozkroję je na pół. Teraz kładę na patelnię kulkę świeżego mięsa i rozpłaszczam łopatką. Idealny kształt. Kotlet gotowy. Wykładam go na bułeczkę. Teraz po plasterku pomidora. A teraz ten wspaniały ser. Prosto z Francji. Troszeczkę sosu pomidorowego i przepyszne burgery gotowe.
O, a jak wam się podoba moja bułka? Jest przesłodka. Dziękuję, też tak myślę. Do środka włożę świeżą, chrupiącą sałatę i kotlecika w kształcie serca. Co jak co, ale gotować trzeba z miłością. Ogórki, pomidory i druga połówka bułeczki. Oj, kochanie, wystarczy! Rzeczywiście, tadam, gotowe! Ojej, jakie wszystko jest piękne! Ten burger wygląda niesamowicie! Chociaż z bliska efekt jest gorszy. Cała czekolada wyciekła, wszystko sterczy, nie będę tego jadła. Za to te kolorowe burgery są bombowe! Kto wpadł na pomysł zrobienia nie jednego, a trzech? To genialne! Mmm, są takie dobre! Uwielbiam je! Został jeszcze jeden. Jaki słodziak! Widać, że zrobiła go babcia. Wow, nie dość, że wygląda super, to jest jeszcze przepyszny. Babciu, wygrałaś! Co? O mój Boże, bardzo ci dziękuję, kochanie. To dla mnie najlepsza nagroda.
Dziewczyny, patrzcie, ile słodyczy! Szybko pakujmy wszystko do worków. Wow, dziś się nieźle najemy. Co? Kradzież? O nie, na pewno nie na mojej zmianie. Włączamy alarm i biegniemy łapać złodziei. Zablokowało drzwi, jesteśmy w pułapce. Na bank nas aresztują. Musimy się schować, wtedy nikt nas nie znajdzie. Policja odjedzie, a my uciekniemy. Schowam się do paczki Hubba Bubby. A ja do tych kwaśnych cukierków Toxic Waste. O nie, a gdzie ja mam się schować? Zajęłyście wszystkie kryjówki. O matko, policjant już tu jest. O nie, będę udawać M M S-a. Tak, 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 wiem, że gdzieś tu jesteście, łobuziary. Zablokowałem drzwi i nie mogłyście stąd wyparować. Aha, mam cię. Nie złapiesz, nie złapiesz. Wiem, co zrobię. Chcesz gumę do żucia? O nie, przestańcie, zaraz zwymiotuję. Auć, kto we mnie walnął? Ups, dzień dobry, panie policjancie. Dzień dobry, złodziejaszki, mam was. To było łatwe. Auć! Nicole, jesteś genialna! Szybciej biegniemy! Stać! Opór stawiany policji jest karany! Wow, to sklep z zabawkami. Ej, odsuńcie się! Chcę się przejechać tym samochodem. Ach, jest dla mnie idealny.
Auć, stłuczka. Ale to było śmieszne. Hmm, mogę spróbować schować się w tym samochodzie. O, tak mnie nie widać. Oj, nie. Potrzebuję lepszej kryjówki. A gdyby tak przerobić samochód na domek, to będzie o wiele lepsze. Schowam się w domku i nikt mnie nie znajdzie. Tak, genialny pomysł. Ale fajny rower. Też chcę taki. O, wow! Jaki słodki misio! Taki ogromny i miękki. Pomaluję sobie usta. Hej, widzisz mnie? I tutaj też? No co jest? Trzeba poszukać czegoś lepszego. Wow, tu jest cała skrzynia zabawek. Idealnie się tu zmieszczę. Super. Wiem, że te małe złodziejki przybiegły tutaj. Dobra, dobra, zaraz je znajdę. Aha! Nie. A tutaj? Też pusto. Gdzie mogą się ukrywać? Wow, młot Thora z Minecrafta. Ekstra, uwielbiam ten film. Zwłaszcza gdy Thor robi o tak i piorun przechodzi mu po ręce. Oj, oj, a co to było? Dzień dobry ponownie. Naprawdę to zrobiłem. Dobra, nie o tym. Proszę wstać, młoda damo, i się nie ruszać. Zaraz znajdę twoje wspólniczki i razem traficie do więzienia. Przed prawem nie ma ucieczki. Tak, ej, hmm, zdawało mi się. To mnie dotyka. O, na pomoc! Atakuje mnie niedźwiedź! Muszę się schować.
Oh, man!
Uch, mam nadzieję, że tu mnie nie złapie. Trochę tu za ciemno. Włączę latarkę i się rozejrzę. O nie, zaraz mnie znajdą. O, tu jest potwór! Potwór! Gdzie jest potwór? Pomocy! Szybko wychodź, Emma. Zamykamy skrzynię. Kładziemy na nią misia i biegniemy. Wypuśćcie mnie! Nie ruszać się! Złapię was! Dziewczyny, musimy się schować. Może do tego kosza? Fuj, ale śmierdzi. Nicole, pasuje do ciebie. Do mnie! O nie, nie wejdę do śmierdzącego kosza! O nie, smród jest okropny. Ale kolorystycznie pasuje idealnie. To prawda, to znaczy, że trzeba tam wleźć. Ech, mam nadzieję, że naprawdę warto i policjant mnie nie znajdzie. Nabieraj powietrza i powodzenia, Nicole. Wow, Emma, jesz popcorn beze mnie. Daj mi też trochę. Tak w ogóle to odpowiedni kolor dla mnie. Ależ proszę bardzo, poszukam sobie czegoś fajniejszego. O tak, uwielbiam popcorn. Może uda mi się schować w środku? Nie, zdecydowanie potrzebuję większego kubełka. Na pewno coś tu znajdę. A nie mówiłam, to idealny rozmiar. Ogromny kubeł popcornu w żółtym kolorze. Muszę szybko wleźć do środka.
Zdaje mi się, że chowanie się za plakatem to zły pomysł. Tak, tak mnie od razu znajdą. Trzeba wymyślić coś innego. Wow, lodówka z Pepsi. Kolorystycznie pasuje mi idealnie. Trzeba się schować. Zaraz was! Ręce do góry! O, nikogo nie ma. Już się przede mną ukryły. Tak, będę musiał znowu ich szukać. Gdzie tu się w ogóle można schować? O, popcorn, ale pyszności. Wow, nieźle, ale porcja. Nie mogę sobie odmówić, muszę go spróbować. Mm, to jest takie dobre. Auć, o matko, to boli. Kto mnie ugryzł? O, mam cię, złodziejko, wyłaź stąd i stań obok mnie. I nawet nie myśl o ucieczce, bo cię obserwuję. O, ale tu gorąco. Czym by to ugasić pragnienie? O tak, zimna Pepsi nadaje się do tego idealnie. Oj, co za spotkanie! Ha, jeszcze jedna. Dziś jest mój dzień. Znajduję wszystkich w kilka sekund. Ej, ostrożnie, stać! Stań obok niej i nie ruszaj się. Wypiję Pepsi i dalej będę szukał. Tylko wyrzucę puszkę. Ała! Kto to krzyknął? A oto i ona, trzecia łobuziara. Hej, zdejmij to! Nic nie widzę! Szybciej biegniemy! Co się dzieje, kiedy w końcu ja aresztuję? Chyba mu uciekłyśmy. Wow, to siłownia, ale tu dużo nagród, pucharów i medali. Och, to zwycięstwo to dla mnie zaszczyt. Ale tu wesoło. Nawet nie chce mi się chować. Auć, upadłam. Wow, ten różowy dywan idealnie do mnie pasuje. Owinę się nim i nikt mnie nie znajdzie. Nicole, lepiej podnieśmy cię, żebyś nie leżała na podłodze. O tak, gotowe. Dzięki, dziewczyny. To lecę w podskokach. No nieźle. Auć, Emma, nie plącz się pod nogami. Tak, ten worek treningowy zdaje się idealnie mi pasuje. Muszę tylko wleźć do środka. A ja się schowam w koszu z piłkami. Tak, złodziejaszki, wiem, że tu jesteście. Nikogo nie ma. Dobra, poszukamy jeszcze trochę. O, hantle, zaraz sobie przypomnę młodość. Ups, ale niezręcznie. O, a na steperze można się zmęczyć. W dzieciństwie zajmowałem się tenisem stołowym. Ups, i boksem. Co się dzieje? Ała, przestań. Ktoś krzyczał, czy mi się zdawało? Tak, w środku na bank ktoś jest. Wyłaź stąd, łobuziaro. Znalazłem cię.
Stój w miejscu i się nie ruszaj, a ja znajdę dwie pozostałe. Powiedziałem żadnych ruchów. A kto tu jest? Aha, kolejna złodziejka się znalazła. Wyłaź stąd. Znalazła się, znalazła, gratuluję. Ej, nie ciągnij mnie. Tylko tak z wami można, inaczej nie rozumiecie. Dobra, już tak się nie przejmujcie. Dam wam piłkę do więzienia, żeby wam się nie nudziło. Ups, ale mam uderzenie. Auć, kto mnie wywalił? I znalazła się trzecia. Panie policjancie, nie chcemy iść do więzienia. Proszę. Proszę nas puścić. Jesteście takie słodkie, ale ze mną to nie przejdzie. Jesteście aresztowane. Tabliczka wyżej, zatrzymana Emma, a teraz odwróć się. I następna, zatrzymana Nicole. Profil, przodem, w porządku. A teraz zatrzymana Marie. Aha, oto ujęcie było super. Dziękuję.